Już? W parku Łazienkowskim, kiedy maszerował, widziałem faceta, jak babkę całował, żeby nie przeszkadzać. Wszedłem tam na lipę, patrzę, a ten facet ciągnie ją za cichuteńko. Znołem tam, gdzie motyl buja, patrzę, a to dziewczę ciągnie go za chusteczkę. Wyjąłem, co ma cztery rogi. Patrzę, a ten facet wkłada między nowele. Kochana, pokaż mi kolana.
Jebany.
A ja jako zdrajca pokażę ci, jadą goście, jadą z górki i pod górkę. Lubię takie dziewce, co ma dużą dziubią, ptaszki dziubią, owies i pszenicę. Lubię takie dziewce, co ma duże cynamon. Kupiłem, dużo zapłaciłem. Mało dane, mało było, na tym się skończyło. Hej!